Anna Guzek. W cieple rąk. W cieple rąk, gdy już nie ma głosu, wszystko rodzi się i umiera. Dwie dusze zdałoby się grające w jednym rytmie, na gwiezdnym rozpalają szlaku przygasłą już treść. Życia cierń daje wieczny ból. Kropla z krawędzi źrenic sól w skórę wciera. W bliskości patrzysz dotykiem, gdy już nie masz oczu. Czytał Bogdan Dmowski.